Ostatnio w bibliotece pojawiają się dziwne szumy nocą.
Może stare rury, stara kamienica.
Zacząłem prowadzić notatki i zauważyłem wzór. Szum pojawia się tylko po godzinie 20.
Ciekawe, może ktoś włącza jakiś stary system alarmowy.
Po sprawdzeniu monitoringu, zawsze w tym samym miejscu przy regałach z książkami historycznymi.
Tam, gdzie stoi posąg anonimowego czytelnika?
Właśnie, zauważyłem wtedy, że posąg przesuwa się o centymetr co noc.
Posąg się rusza? Przecież jest z marmuru.
Dlatego postanowiłem ustawić czujnik ruchu obok niego.
Co się stało tej nocy?
O 20 o 12 czujnik zadziałał. Kamera uchwyciła cień, który prześlizgnął się przez korytarz.
Wyglądało to jak człowiek?
Raczej zarys postaci, nienaturalnie wysoki.
Co potem?
Gdy podszedłem rano, posąg był przesunięty o dobrych 5 centymetrów. Pod nim znalazłem stary klucz.
Czy sprawdziłeś, do czego pasuje?
Szukałem przez cały dzień. Pasował do zamka w piwnicy, którego nikt nie używał od dekad.
Co było w środku?
Brudna, zakurzona komnata pełna dokumentów i zdjęć. Przy jednym regale zobaczyłem dziwne symbole na ścianie.
Czy udało ci się je odczytać?
Tak, to były inicjały dawnych zarządców biblioteki i data 1923.
Odkryłeś coś jeszcze?
Stara księga wydawała dziwne dźwięki, jakby w niej ktoś szeptał.
Spróbowałeś ją otworzyć?
Tak, i na ostatniej stronie widniało ostrzeżenie: nie przeglądaj po nocach.
Więc położyliśmy ją z powrotem.
Od tamtej pory szum ustał, jakby ktoś pilnował, by tajemnice zostały nieodkryte.
A posąg wrócił na swoje miejsce?
Tam znowu idealnie ustawiony.
Wygląda na to, że biblioteka odpoczywa. My lepiej też.